Warszawa, lipiec tysiąc dziewięćset czterdzieści cztery. Powietrze było ciężkie od kurzu i oczekiwania. Antoni Zembik stał przy oknie swojego małego mieszkania przy ulicy Żelaznej, obserwując, jak pierwsze promienie słońca rozświetlały zrujnowane miasto. Jego dłonie, delikatne i precyzyjne pomimo lat pracy, lekko drżały, gdy zapalał papierosa. Przez cztery lata okupacji nauczył się ukrywać strach, ale dziś był inny dzień. Dziś miał rozpocząć się najważniejszy rozdział w jego życiu. Antoni, wszystko gotowe? Zapytał cicho Bolesław Drożdż, jego wieloletni współpracownik i przyjaciel, wchodząc do pokoju. Mężczyzna był niższy od Antoniego, z charakterystycznymi okrągłymi okularami, które ciągle poprawiał nerwowym ruchem. Antoni skinął głową, zaciągając się dymem. Spojrzał na zastawiony sprzętem stół. Efekt miesięcy tajnej pracy. Nadajnik radiowy o mocy dwieście watów, ich dzieło, był gotowy. Błyskawica. Tak go nazwali na cześć polskiego okrętu wojennego, który jako jedyny z aliantów walczył przez całą wojnę. Przetestowałem obwody jeszcze raz w nocy. Wszystko działa idealnie, odpowiedział, gasząc papierosa. Dzisiaj wieczorem przewozimy go do warsztatu na Huculskiej. Tam będzie bezpieczny, dopóki nie nadejdzie czas. Bolesław usiadł ciężko na krześle. Myślisz, że naprawdę to zrobią? Że rozpoczną powstanie? Antoni milczał przez chwilę, zbierając myśli. Nie mam wyboru. Muszę w to wierzyć, powiedział w końcu. Muszę wierzyć, że nasz głos nie zostanie zagłuszony, że świat usłyszy, co dzieje się w Warszawie. W ciszy, która zapadła, słychać było tylko tykanie zegara i odległe odgłosy miasta budzącego się do życia pod niemiecką okupacją. Dla większości warszawiaków był to kolejny dzień przetrwania. Dla Antoniego i Bolesława ostatnie przygotowania przed burzą. Warsztat samochodowy przy ulicy Huculskiej był idealną kryjówką. Pod okiem nic nie podejrzewających Niemców Antoni i jego zespół skrycie montowali i testowali nadajnik Błyskawica od późnej jesieni tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Nadajnik był dziełem sztuki technicznej, zbudowany z części zbieranych przez lata, ukrywanych przed okupantem pod groźbą kary śmierci. Lampy są stabilne, szeptał Antoni do Bolesława, gdy sprawdzali urządzenie po raz ostatni. Kwarc działa perfekcyjnie. Jeśli nic się nie stanie, sygnał powinien być odbierany nawet w Londynie. Pracowali w ciszy, przy świetle pojedynczej żarówki, osłoniętej kocem, aby nie przyciągnąć uwagi. Na zewnątrz, po ulicach Warszawy, krążyły niemieckie patrole. Za posiadanie radia groziła śmierć. Za nadawanie tortury, a potem śmierć. Maria Kowalska, młoda łączniczka Armii Krajowej, wślizgnęła się do warsztatu tuż przed godziną policyjną. Jej twarz, zazwyczaj pogodna, była teraz napięta i poważna. Przyszli z meldunkiem, powiedziała cicho, podając Antoniemu małą, złożoną kartkę papieru. To od Montera. Antoni rozłożył papier. Chroński, pseudos Monter, był dowódcą okręgu warszawskiego A K. Jego wiadomość była krótka i jednoznaczna.
Przygotować sprzęt do transportu. pierwszego sierpnia, godzina siedemnasta. Więc to prawda, wyszeptał Antoni, podając kartkę Bolesławowi. Zdecydowali się to zrobić. Maria przysunęła się bliżej, jej głos drżał z emocji. Cała Warszawa huczy od plotek, Sowieci są już za Wisłą, mówią, że lada dzień wejdą do miasta. Antoni spojrzał na radiostację, a potem na swoich towarzyszy. W ich oczach widział mieszaninę strachu i determinacji, tę samą, którą sam czuł. Nasza rola jest kluczowa, powiedział cicho, lecz stanowczo. Kiedy wybuchnie powstanie, błyskawica musi nadać sygnał do świata. Musimy przebić się przez niemieckie zagłuszarki, dotrzeć do aliantów. Bez tego Warszawa będzie walczyć i umierać w ciszy. Maria skinęła głową, a jej drobna dłoń zacisnęła się w pięść. Pamiętacie, co powiedział Starzyński we wrześniu trzydzieści dziewięć? Chciałem, by Warszawa była wielka, zaczęła. Warszawa jest wielka, dokończył Bolesław. Będzie znowu, jeśli od nas to zależy. Wieczór trzydziestego pierwszego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Warszawa pulsowała cichym oczekiwaniem. Przygotowania do powstania weszły w finalną fazę, choć dla zwykłych mieszkańców kolejny dzień okupacji wydawał się nie różnić od poprzednich. Niemcy wciąż patrolowali ulice. Nadal łapanki wyrywały ludzi z ich domów, wciąż głodni warszawiacy stali w kolejkach po skromne racje żywnościowe. W mieszkaniu Marii, które służyło jako punkt kontaktowy, Antoni, Bolesław i trzy inne osoby z ich zespołu radiowców planowali jutrzejszą operację. Transport błyskawicy musi przebiegać w absolutnej tajemnicy, tłumaczył Antoni, rysując trasę na prowizorycznej mapie miasta. Wyruszymy o świcie, w trzech oddzielnych grupach. Nadajnik, zasilanie i antena będą transportowane osobno. Gdzie będziemy nadawać? Am? Zapytał Janusz, młody technik przydzielony do ich zespołu. Biuro Informacji i Propagandy wyznaczyło nam miejsce przy ulicy Mazowieckiej dziesięć, w budynku banku P K O, odpowiedział Antoni. Ma solidne piwnice, które mogą wytrzymać bombardowanie i dostęp do awaryjnego zasilania. A jeśli Niemcy nas namierzą? Spytała Maria, co wszyscy myśleli. Antoni spojrzał jej prosto w oczy. Będziemy się przenosić. Taki jest plan. Błyskawica nie może zamilknąć nawet na jeden dzień. Zbyt wiele zależy od tego, by świat usłyszał, co dzieje się w Warszawie. Tej nocy Antoni nie mógł zasnąć. Leżał na wąskim łóżku, wsłuchując się w odległe dźwięki miasta. Jutro o tej porze, pomyślał, wszystko będzie inne. Jutro rozpocznie się walka o wolność Warszawy i być może całej Polski. I to jego głos, głos błyskawicy, będzie pierwszym, który powie światu: Warszawa walczy. Z tą myślą, mieszaniną strachu i nadziei, Antoni Zembik, polski radiowiec, konstruktor, patriota, Zapadł w niespokojny sen, ostatni przed burzą, która miała odmienić jego życie i historię jego miasta. Kiedy obudził się o świcie pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku, nie wiedział jeszcze, że jego nadajnik, jego błyskawica stanie się legendą Powstania Warszawskiego, a sygnał, który nada w ciągu najbliższych dni, zapisze się na kartach historii jako głos walczącej Warszawy. Głos, który przebił mrok okupacji, docierając do Londynu i dalej, niosąc światu prawdę i nadzieję. Upał pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku był niemal nieznośny. Pot spływał po czole Antoniego, gdy wraz z dwoma pomocnikami przenosili starannie zapakowane komponenty radiostacji przez ulicę Warszawy. Poruszali się ostrożnie, udając zwykłych robotników. Nadajnik ukryli w drewnianej skrzyni z napisem „Narzędzia”. Antenę rozłożyli na części i ukryli w workach z ziemniakami, a najdelikatniejsze elementy, w tym bezcenny kwarc, Antoni niósł w kieszeniach płaszcza. Byli już blisko Marszałkowskiej, zaledwie kilkaset metrów od wyznaczonego miejsca w budynku P K O, gdy usłyszeli pierwsze strzały. Odgłos karabinów maszynowych przeciął powietrze, a w oddali rozległ się wybuch granatu. Zaczęło się, wyszeptał jeden z pomocników. Godzina W. Antoni spojrzał na zegarek. Była dokładnie siedemnasta już. Powstanie warszawskie właśnie się rozpoczęło. Musimy się spieszyć, powiedział stanowczo. Za chwilę ulice staną się polem bitwy. Niestety los miał inne plany. Gdy skręcili w ulicę Świętokrzyską, natrafili na niemiecki patrol. Sześciu żołnierzy Wehrmachtu, zaalarmowanych odgłosami walki, zajęło pozycje strzeleckie. Antoni i jego ludzie cofnęli się za róg budynku. Co teraz? Zapytał młodszy z pomocników, Tadek, ledwie dwudziestoletni student Politechniki. Antoni rozejrzał się gorączkowo. Odgłosy walki nasilały się. W oddali słychać było nawoływania po polsku, seria z karabinu maszynowego przecięła powietrze. Musimy znaleźć inną drogę, zdecydował. Nie możemy ryzykować. Jeśli nas zatrzymają i znajdą sprzęt, nie musiał kończyć. Wszyscy wiedzieli, co to oznacza. Śmierć natychmiastowa i bez litości. Zaczęli się wycofywać, szukając bezpiecznej trasy, gdy nad ich głowami przeleciał niemiecki samolot rozpoznawczy. Sekundy później potężna eksplozja wstrząsnęła ziemią. Pierwsza bomba spadła zaledwie kilkadziesiąt metrów od nich, burząc narożną kamienicę. Powietrze wypełnił kurz i krzyki rannych. Antoni poczuł, jak ktoś ciągnie go za rękaw. To Maria, która miała czekać na nich w punkcie docelowym, ale najwyraźniej wyszła im naprzeciw. Tędy! Krzyknęła, wskazując wąską uliczkę prowadzącą w głąb dzielnicy. Przy Jasnej jest punkt sanitarny A K. Będziemy bezpieczni. Poszli za nią, lawirując między gruzami i uciekającymi ludźmi. Deszcz, który zaczął padać, szybko przemienił się w ulewę. Skrzynia z nadajnikiem stawała się coraz cięższa, a papierowe opakowania nasiąkały wodą. Gdy dotarli do prowizorycznego punktu sanitarnego Armii Krajowej, Byli przemoczeni do suchej nitki. Sprzęt, jęknął Antoni, otwierając skrzynię. Musimy to natychmiast wysuszyć. Nadajnik, ich bezcenna błyskawica, był zalany. Woda dostała się do obwodów. Kondensatory były przemoczone, a drewniana obudowa nasiąkła jak gąbka. Serce Antoniego ścisnęło się na ten widok. Wszystkie miesiące pracy, wszystkie ryzykowane akcje zbierania części, wszystkie nadzieje związane z tym sprzętem. I teraz, gdy był najbardziej potrzebny, leżał przed nim bezużyteczny. Co możemy zrobić? Zapytała Maria, widząc wyraz jego twarzy. Antoni przez chwilę milczał, przyglądając się zniszczeniom. Potem, jak gdyby budząc się z transu, spojrzał na swoich towarzyszy. Wysuszymy go, naprawimy i nadamy ten sygnał, choćby miała to być ostatnia rzecz, jaką zrobimy. Kolejne trzy dni były wyścigiem z czasem. Podczas gdy Warszawa walczyła, Antoni i jego zespół pracowali nad przywróceniem błyskawicy do życia. Gabinet prezesa banku P K O na ulicy Jasnej przekształcili w prowizoryczny warsztat. Używając piecyków elektrycznych i wentylatorów, suszyli każdą część osobno, sprawdzali każdy obwód, wymieniali uszkodzone elementy częściami z radioodbiorników zebranych od mieszkańców okolicznych kamienic. Tymczasem sytuacja w mieście stawała się coraz bardziej dramatyczna. Niemcy rozpoczęli zaciekły kontratak. Dzielnice przechodziły z rąk do rąk. Bombardowania niszczyły kolejne kwartały miasta. Bolesław, który dołączył do nich drugiego dnia, przynosił regularne raporty z linii frontu. A K kontroluje centrum miasta, ale Niemcy ściągają posiłki, powiedział, wracając z kolejnego zwiadu. S S rozpoczęło masakry cywilów na Woli. Mordują wszystkich, nawet kobiety i dzieci. Antoni zacisnął pięści. A Sowieci? Zapytał, choć znał już odpowiedź. Stoją za Wisłą. Patrzą i czekają, odpowiedział Bolesław gorzko. Niektórzy mówią, że Czerwona Armia wstrzymała ofensywę celowo. Ta wiadomość jedynie wzmocniła determinację Antoniego. Świat musiał poznać prawdę. Musiał usłyszeć głos walczącej Warszawy. Tylko wtedy alianci mogli zacząć wywierać presję na Stalina, by pozwolił na dostarczenie pomocy dla powstańców. Czy burza działa? Zapytał Antoni, mając na myśli drugą, mniejszą radiostację A K, która miała utrzymywać łączność z polskim rządem w Londynie. Tak, ale ma bardzo ograniczony zasięg i niewielką moc, wyjaśnił Bolesław. Wysyła jedynie zakodowane wiadomości do dowództwa. Nie może przebić się do szerszej publiczności. Nie może opowiedzieć światu, co naprawdę dzieje się w Warszawie. Antoni skinął głową. Dlatego nasza praca jest tak ważna. Dlatego musimy uruchomić błyskawicę za wszelką cenę. Rankiem siódmego sierpnia Antoni dokonał ostatnich regulacji. Kwarc, serce radiostacji, który cudem przetrwał transport i ulewę, był teraz stabilny. Kondensatory suszone godzinami nad piecykami działały. Nowe lampy odzyskane z innych urządzeń Były gotowe. Zasilanie? Zapytał Antoni, wykonując ostatni przegląd. Akumulatory naładowane, odparł Janusz. Mamy też agregat prądotwórczy na wypadek, gdyby odcięli prąd. Antena? Zainstalowana na dachu, odpowiedziała Maria. Zamaskowana jako zwykły sznur na pranie, Niemcy nie powinni jej zauważyć nawet z powietrza. Antoni wziął głęboki oddech. W takim razie jesteśmy gotowi. Następnego ranka, ósmego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, dokładnie o dziewięć czterdzieści pięć, Antoni Zembik uruchomił nadajnik. Jego palce, pewne i stabilne mimo nieustannego ostrzału artyleryjskiego w tle, precyzyjnie dostroiły częstotliwość. Melodia warszawianki, ich wybrany sygnał wywoławczy, popłynęła w eter. A potem silny i czysty rozległ się głos spikera. Halo, tu mówi Błyskawica! Stacja nadawcza Armii Krajowej w Warszawie na fali trzydzieści dwa osiem oraz pięćdziesiąt dwa jeden metr. Duch Warszawy jest wspaniały. Wspaniałe są kobiety Warszawy. Są wszędzie. Na linii razem z żołnierzami lub jako sanitariuszki albo też łączniczki. Nawet dzieci ożywione są cudownym duchem męstwa. Pozdrawiamy wszystkich wolność miłujących ludzi świata, żołnierzy Polski walczących we Włoszech i we Francji, polskich lotników i marynarzy. Zasięg nadajnika przeszedł ich najśmielsze oczekiwania. Sygnał błyskawicy był odbierany nie tylko w całej Polsce i Europie, ale docierał nawet do wschodniego wybrzeża Stanów Zjednoczonych. Przez następne dni przekazywali światu prawdę o walczącej Warszawie, o heroizmie jej mieszkańców, o okrucieństwie Niemców, o bezczynności Sowietów. Nadajnik działał, lecz bitwa o Warszawę dopiero się rozpoczynała, a Antoni wiedział, że utrzymanie błyskawicy przy życiu w mieście, które stawało się polem bitwy i cmentarzem jednocześnie, będzie wymagało nie mniej heroizmu niż walka na barykadach, ale był gotów. Dla Warszawy, dla Polski, dla prawdy, która musiała zostać usłyszana. Połowa września tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. czterdzieści dni powstania zmieniło Warszawę w miasto ruin. Dzielnica po dzielnicy poddawała się przeważającym siłom niemieckim. Bombardowania, ostrzały artyleryjskie i masowe egzekucje stały się codziennością. Powstańcy walczyli z desperacką odwagą, ale ich zapasy amunicji topniały z każdym dniem. Radiostacja Błyskawica przetrwała, choć musiała być wielokrotnie przenoszona. Z budynku P K O na ulicy Jasnej do kawiarni Adria przy Moniuszki, później do byłej ambasady Z S R R przy Poznańskiej, a obecnie znajdowała się w podziemiach Biblioteki Publicznej na Koszykowej. Za każdym razem, gdy Niemcy zbliżali się do lokalizacji nadajnika, Antoni i jego zespół demontowali sprzęt, przenosili go przez linię frontu i instalowali na nowo. Mamy rozkazy od dowództwa, powiedział Bolesław, wchodząc do ciasnej piwnicy, gdzie Antoni regulował nadajnik przed wieczorną transmisją. Dziś w nocy musimy nadać specjalny komunikat. Antoni spojrzał na przyjaciela. Wyglądał na wyczerpanego. Wszyscy byli wyczerpani, tygodniami pracując przy minimalnych racjach żywnościowych, śpiąc po kilka godzin na dobę pod nieustannym ostrzałem. Jaki komunikat? Zapytał, choć już przeczuwał odpowiedź. Apel o pomoc, bezpośredni, do aliantów, do amerykańskich i brytyjskich słuchaczy. Dowództwo uważa, że tylko presja zachodniej opinii publicznej może zmusić ich rządy do działania. Antoni skinął głową. Od początku powstania przygotowywali dwie audycje dziennie w języku angielskim. Docierały one do Londynu, ale polityka wielkich mocarstw nie zmieniła się. Zachodni alianci nie podjęli skutecznych działań, by pomóc Warszawie. Musimy spróbować jeszcze raz, zgodził się Antoni. Ale tym razem zrobimy to inaczej. Tej nocy, gdy większość mieszkańców Warszawy kryła się w piwnicach przed kolejnym bombardowaniem, Antoni Zembik przygotował najważniejszą transmisję w swoim życiu. Zamiast standardowego komunikatu postanowił nadać bezpośrednią relację z płonącego miasta. Prawdziwą, surową, niemożliwą do zignorowania. Gotowe? Zapytał Marię, która miała tłumaczyć jego słowa na angielski. Skinęła głową, zaciskając dłonie na kartce z notatkami. Antoni włączył nadajnik. Po charakterystycznej melodii warszawianki zaczął mówić spokojnie, ale z intensywnością, której nie sposób było przeoczyć. Halo, tu Błyskawica, głos walczącej Warszawy. Dziś mija czterdziesty drugi dzień naszej walki o wolność. czterdziesty drugi dzień, podczas którego kobiety, mężczyźni i dzieci tego miasta stawiają opór niemieckiej machinie zniszczenia. czterdziesty drugi dzień, podczas którego czekamy na pomoc, która nie nadchodzi. W tej chwili, gdy do was mówimy, szpital wolski płonie po bombardowaniu. Dziesiątki rannych nie mogły być ewakuowane. Na Starówce tysiące cywilów ukrywa się w piwnicach bez wody, jedzenia i lekarstw. Na Woli odkryto masowe groby zawierające ciała ponad czterdzieści tysięcy mieszkańców, systematycznie mordowanych przez oddziały S S. A zaledwie kilka kilometrów stąd, za Wisłą, stoją oddziały Armii Czerwonej. Stoją i patrzą. Nie podejmują żadnych działań, by nam pomóc. Odmawiają nawet zgody na lądowanie samolotów alianckich, które mogłyby dostarczyć nam zaopatrzenie. Do was, wolnych ludzi Zachodu, kierujemy nasze wołanie. Warszawa umiera, każdego dnia, każdej godziny, ale wciąż walczy i będzie walczyć do końca. Pytanie tylko, czy będzie to walka samotna? Czy pozwolicie, by miasto, które jako pierwsze stawiło opór Hitlerowi w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, zostało teraz starte z powierzchni ziemi bez żadnej pomocy?
Nadajemy ten sygnał z serca umierającego miasta. Z miasta, które nigdy się nie poddało. Tu Błyskawica, głos walczącej Warszawy. Usłyszcie nas, póki jeszcze nadajemy. Maria przetłumaczyła jego słowa, a jej głos, choć drżący ze wzruszenia, niósł tę samą siłę i determinację. Tego wieczoru zrobili coś bezprecedensowego. Zamiast zakończyć audycję, pozostawili nadajnik włączony. Przez następne godziny transmitowali dźwięki walczącej Warszawy, odgłosy ostrzału, syreny alarmowe, rozmowy powstańców, płacz dzieci. Surową, niezafałszowaną rzeczywistość miasta w agonii. Następnego dnia wydarzył się cud. Antoni, Antoni! Krzyczała Maria, wbiegając do piwnicy, gdzie drzemał po nocnej transmisji. Posłuchaj. Włączyła mały odbiornik radiowy. Trzeszczący głos spikera B B C odczytywał komunikat. W odpowiedzi na dramatyczny apel nadany wczoraj z walczącej Warszawy, premier Churchill zwołał nadzwyczajne posiedzenie gabinetu. Podjęto decyzję o natychmiastowym rozpoczęciu operacji zrzutów zaopatrzenia dla powstańców warszawskich bez względu na sprzeciw Sowietów. Pierwsze samoloty z pomocą wystartują dziś wieczorem z baz we Włoszech. Antoni i Maria spojrzeli na siebie z niedowierzaniem. To niemożliwe, wyszeptał, ale zaraz się poprawił. Nie, to naprawdę się dzieje, usłyszeli nas. W następnych dniach alianckie samoloty rozpoczęły regularne zrzuty nad Warszawą. Dostarczały broń, amunicję, medykamenty i żywność. Choć wiele zasobników spadło na tereny kontrolowane przez Niemców, to te, które dotarły do powstańców, pozwoliły im przedłużyć walkę. Równocześnie zachodnia opinia publiczna, poruszona bezpośrednią relacją z Warszawy, zaczęła wywierać presję na swoich przywódców. Amerykańskie i brytyjskie gazety publikowały na pierwszych stronach artykuły o bohaterskiej walce warszawiaków. W kinach wyświetlano kroniki filmowe o powstaniu, a co najważniejsze, dyplomaci zaczęli wywierać nacisk na Stalina, by ten pozwolił na większą pomoc dla miasta. dwudziestego piątego września, pod wpływem międzynarodowej presji, Sowieci zmienili swoje stanowisko. Lotnictwo radzieckie zaczęło dokonywać zrzutów nad Warszawą. Jednocześnie oddziały Berlinga podjęły próbę forsowania Wisły, by utworzyć przyczółek na warszawskiej Pradze. Błyskawica nadal nadawała, informując świat o każdym sukcesie i każdej porażce. Antoni i jego zespół, mimo wyczerpania i coraz trudniejszych warunków, nie zaprzestawali pracy ani na jeden dzień. Ich głos stał się symbolem nie tylko dla powstańców i mieszkańców, ale dla całego świata, który w końcu zaczął słuchać. drugiego października tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Po sześćdziesięciu trzech dniach heroicznej walki dowództwo A K podjęło najtrudniejszą decyzję o kapitulacji. Warszawa leżała w gruzach. Ponad dwieście tysięcy ludzi straciło życie, a większość miasta zamieniono w morze ruin. Ale dzięki międzynarodowej presji, wywołanej w dużej mierze transmisją błyskawicy, Niemcy zgodzili się traktować powstańców jak jeńców wojennych, a nie terrorystów. Ludność cywilna miała być ewakuowana, a nie mordowana. W ostatni dzień nadawania, czwartego października, Antoni siedział przy swoim nadajniku, przygotowując się do ostatniej transmisji. Jego palce, choć zmęczone, wciąż z precyzją ustawiały częstotliwość. Bolesław stał obok, a Maria trzymała w dłoniach kartkę z ostatnim komunikatem. To koniec, prawda? Zapytała cicho. Antoni pokręcił głową. To nie koniec, to tylko przerwa w nadawaniu. Włączył radiostację po raz ostatni. Po sygnale warszawianki odczytał końcowe orędzie. Halo, tu Błyskawica. Dziś po sześćdziesięciu trzech dniach walki Warszawa składa broń. Ale nie składamy naszej godności, naszej wiary i naszej nadziei. Warszawa jest zniszczona, ale nie pokonana. Nasz głos milknie, ale echem naszych słów stała się światowa opinia, która wreszcie poznała prawdę. Dzięki niej tysiące istnień zostało uratowanych. Dzięki niej świat nie mógł już dłużej odwracać wzroku od tragedii naszego miasta. Żegnamy się z wami dziś, ale wiedzcie, nadejdzie dzień, gdy głos wolnej Warszawy znów zabrzmi w eterze. Do tego czasu pamiętajcie o nas. Pamiętajcie o mieście, które walczyło o wolność nas wszystkich. Niech żyje Polska, tu Błyskawica, żegnamy się z wami. Po zakończeniu transmisji zapadła cisza. Antoni wstał powoli i podszedł do nadajnika. Delikatnie odłączył kryształ kwarcowy, serce radiostacji, i schował go do kieszeni. Co robisz? Zapytał Bolesław. Niemcy nie mogą dostać nadajnika w całości, odpowiedział Antoni. Poza tym wciąż wierzę, że Błyskawica jeszcze kiedyś nadać swój sygnał. Rozległ się huk młotka, gdy uderzył w lampy nadajnika, rozbijając je na drobne części. Ale kryształ kwarcowy, ukryty bezpiecznie, przetrwał, tak jak przetrwała nadzieja Warszawy. Styczeń tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Warszawa leżała w gruzach, zniszczona w ponad osiemdziesięciu pięciu procentach, ale zapowiedź Antoniego spełniła się szybciej niż ktokolwiek się spodziewał. siedemnastego stycznia miasto zostało wyzwolone spod niemieckiej okupacji. Antoni Zembik przeżył wojnę. Przetrwał obóz jeniecki i wrócił do Polski. I choć nowa, komunistyczna władza próbowała wymazać pamięć o Powstaniu Warszawskim, on wiedział, że prawda nie może zostać zapomniana. Sygnał Błyskawicy, radiostacji, która przebiła się przez blokadę informacyjną, która przemówiła do sumienia świata, która uratowała tysiące istnień, pozostał na zawsze zapisany w pamięci tych, którzy go usłyszeli, w pamięci tych, których poruszył, w pamięci tych, których zmobilizował do działania. Głos polskiego radiowca, który nadał sygnał ratujący Warszawę, nigdy nie zamilkł. Rezonuje do dziś, przypominając nam o sile prawdy w czasach kłamstwa, o mocy nadziei w czasach rozpaczy i o tym, jak jeden człowiek z odwagą i determinacją może zmienić bieg historii. A w Muzeum Powstania Warszawskiego wśród eksponatów opowiadających historię tych heroicznych sześćdziesięciu trzech dni stoi replika Błyskawicy, radiostacji, której sygnał przebił się przez mrok okupacji i dotarł do sumienia świata. Replika zbudowana przez tego samego człowieka, który stworzył oryginał, Antoniego Zembika, polskiego radiowca, którego głos ocaliła Warszawę. Gdy dziś, pierwszego sierpnia, o godzinie siedemnastej, syreny w całej Warszawie wyją przez minutę, a miasto zatrzymuje się w bezruchu dla uczczenia pamięci powstańców, warto pamiętać, że wśród bohaterów tamtych dni byli nie tylko ci, którzy walczyli z bronią w ręku. Byli również ci, jak Antoni Zembik i jego zespół, którzy walczyli słowem i prawdą, nadając sygnał, który zmienił historię i ocalił tysiące istnień ludzkich. Bo czasem najsilniejszym orężem w walce o wolność jest nie karabin, ale głos, który mówi prawdę.